Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ostatnie wydanie Dziewczyn z Fortuną w tym roku. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że mnie nie zostawicie tutaj samej. Rozdajemy nadwyżki z całego roku. Dajcie nie z koperty. Zdecydowanie bardziej podoba mi się ten ryż niż obrus, jeśli chodzi o tę poprzednią odpowiedź. No dobrze, lecimy dalej. 450 złotych nadal do wygrania, a więc co białego do spożywczego w kuchni? Zapisuję. Zapisuję, nie chleb, bo przecież mamy też ciemny chleb, prawda? A chodzi o coś białego, coś, co się kojarzy z białym kolorem, tak jak na przykład mleko się kojarzy, prawda? Czy też śnieg. Jeszcze nie to, jeszcze nie to. Co jeszcze? Co jeszcze nam zostało? Moi drodzy, czekam na ostatnie pomysły w sprawie tej zagadki. Musimy tutaj rozdać te nadwyżki budżetowe z całego roku. Cukier puder. Czy ktoś jeszcze ma jakiś pomysł? Białe, słodkie w kuchni? Nie cukier puder, tylko? Czekam, czekam, czekam. Czy się doczekam na kolejnego zwycięzcę? Kto to będzie? Kto zdobędzie 450? Dzień dobry, jaka odpowiedź?
Dzień dobry, Beza.
Beza. Bardzo dobry pomysł, jeszcze nie z koperty, ale bardzo smacznie. Beza. Beza.